Cześć wszystkim, tu Marta z Korallo, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku naszego biżuteryjnego A B C. Dziś chciałam z Wami się podzielić inspiracją na wykonanie tego oto naszyjnika z naszych nowości, które już wkrótce pojawią się w naszym sklepie. Zapraszam! Do naszego projektu oprócz tych koralików będziemy potrzebować też koraliki przezroczyste bądź przezroczyste silverline. Ja mam właśnie te silverline, czyli z wewnątrz są powłoką <clears throat> w kolorze srebrnym zrobione. I wykonamy sobie naszyjnik na nici jedwabnej, więc potrzebujemy też nici jedwabną. Ja wybrałam tą o grubości siedem dziesiątych milimetra, ponieważ tutaj swobodnie nam przez dziurki przejdzie, one mają około milimetra grubości, więc zero przecinek osiem milimetra też będzie dobre. I wykończymy sobie dużym featheringiem ze stali chirurgicznej w kolorze złotym. I dodatkowo rozświetlimy jeszcze nasz projekt z zawieszką z motywem słońca. I dodatkowo ona z drugiej strony ma też motyw księżyca. Jest to jedna z naszych nowości, którą będziecie mogli również obejrzeć na naszej stronie. A oczywiście kółeczka zaciskowe i tutaj łapaczki też w kolorze złotym. Wszystkie materiały są ze stali chirurgicznej. Zaczniemy od odwinięcia naszej nici i zrobimy zakończenie z jednej strony. Pierwsze zakończenie. Nawlekam sobie łapaczkę, o, w ten dokładnie sposób, czyli jakby tą wierzchem, a nie środkiem. Robię to z tej strony, żeby po prostu przez igłę jej nie przewlekać i przez całą nić jej nie prowadzić tej łapaczki. I zawiązuję tutaj z dwa, trzy supełki. Na tyle duże supły muszą być, żeby zatrzymały łapaczkę w środku, żeby ona nam z nici nie spadła. Dla pewności zawiążę jeszcze jeden. Supełek możemy dodatkowo zabezpieczyć klejem typu kropelka, czyli takim płynnym. I zamykamy naszą łapaczkę.
Dodatkowo leciutko szczypcami. Możemy też użyć szczypiec z taką ochronną powłoką, żeby nam nie porysowały naszych elementów metalowych. Dogniatamy i przejdziemy do nawlekania korali. Sekwencja, jaką tutaj sobie wybrałam, to będzie nawleczenie koralika przezroczystego, krążka, ciosanego słupka, ponownie nawlekamy krążek i przezroczysty koralik. Te przezroczyste koraliki są to zwykłe nibicy. Możemy też koraliki Toho użyć. I tą sekwencję powtarzamy, aż uzyskamy odpowiednią długość. Ponieważ chcę, żeby zapięcie było z przodu, pełniło funkcję taką ozdobną razem z tą zawieszką. Długość, jaką tutaj dla siebie wybrałam, będzie około pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Nawlekamy już ostatnie koraliki i przejdziemy do wykończenia drugiej strony. Robimy to dokładnie tak samo, jak jak mówiłam, około pięćdziesięciu pięciu centymetrów. Jak widzicie, te kamienie słoneczne są takie nierównomierne, są niektóre krótsze, chudsze i czasami mają brzegi nierówne, ale nie wszystko musi być perfekcyjne. Ja ostatnio od perfekcji i symetrii uciekam. Nakładamy najpierw łapaczkę, też jakby tą wierzchnią stroną, nie tym środeczkiem. Pierwsza strona była łatwiejsza, z drugiej strony musimy tutaj sobie ten supełek na dół zsunąć. Ja niezmiernie korzystam z mojego patentu przeciągania sznurka, trzymania tutaj paznokciami i tylnymi palcami przeciągania, naciągania sznurka. Możemy użyć specjalnego przyrządu do robienia supełków. Mamy w sprzedaży do supełkowania takiego ręcznego firmy Bidalon przyrząd. Albo możemy też się posłużyć tutaj na przykład wykałaczką.
I tutaj nadmiar sznureczka odcinamy kawałek za supełkiem i zamykamy naszą łapaczkę. I tutaj delikatnie szczypcami docisnę naszą łapaczkę. Pozostaje nam tylko zamontować zapięcie oraz doczepić zawieszkę. Szczypcami płaskimi montujemy kółeczko zaciskowe. Z drugiej strony bezpośrednio już same zapięcie. Do zapięcia, tak jak widzicie, jest przylutowane kółeczko zaciskowe i na nie nałożymy naszą łapaczkę i z powrotem je tutaj zamkniemy. Tu sobie przytrzymam, żeby się nie wygięło. I doczepimy jeszcze naszą zawieszkę. Możemy już użyć nieco mniejszego kółeczka zaciskowego. Naszyjnik mamy gotowy. Zahaczymy jeszcze tylko zapięcie, kółeczko. Dziękuję Wam serdecznie za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że nasze nowości zainspirują Was do wykonania przepięknej biżuterii i podzielicie się zdjęciami razem z nami, żebyśmy mogli podziwiać Wasze piękne biżuteryjne projekty. Zapraszam Was na kolejny film w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia!